Bardzo ważne jest, żebyśmy kolejny raz mogli się zmobilizować. Bardzo ważna jest żywność, woda, środki higieny osobistej, generatory prądu, powerbanki, pościel, materace. To wszystko jest tam potrzebne. Kilkadziesiąt miejscowości zostało zalanych, ludzie nie mają gdzie mieszkać. Z Polski wyruszyło już 5 tirów z najbardziej potrzebną pomocą, ale zdajemy sobie sprawę, że to jest dopiero początek i ta pomoc będzie potrzebna jeszcze bardzo długo. I Caritas Polska na samym początku przeznaczyła 100 tysięcy złotych na pomoc właśnie tym, którzy zostali zalani. W tym miejscu już mogę powiedzieć, że zwiększamy tę pomoc do ćwierć miliona złotych. Wszystkim naszym darczyńcom serdecznie dziękuję i bardzo proszę o to, żeby być solidarnymi z tymi, którzy potrzebują pomocy i pomagać poprzez Caritas Polska. Zachęcam do wysyłania SMS-a charytatywnego o treści Ukraina pod numer 72052. Zachęcam do śledzenia tego, co się dzieje poprzez stronę caritas.pl, do wpłacania środków poprzez naszą stronę internetową. Naprawdę możemy bardzo mocno pomóc i starajmy się ciągle być solidarni z naszymi braćmi z Ukrainy. Bóg zapłać.